Przyszłość zawodów w erze cyfryzacji i automatyzacji. W czwartek w Akademii Nauk Stosowanych przy Alei Grunwaldzkiej w Elblągu odbyła się konferencja o transformacji zawodowej, która stworzyła przestrzeń do wymiany wiedzy między światem nauki, rzemiosła i biznesu. Spotkały się tu spojrzenia teoretyczne oraz wiedza praktyczna.
Wchodzi sztuczna inteligencja, która wymusza jakby nowe przygotowanie, żeby młody człowiek był bardziej przygotowany właśnie pod względem informatycznym do pracy.
Na pewno musimy nadążać za postępem technologicznym i tutaj sztuczna inteligencja no, będzie z nami, będzie nam towarzyszyła zarówno w edukacji, jak i w rynku pracy. Od tego już nie ma odwrotu, musimy nauczyć się po prostu z tym funkcjonować. No i znaleźć sposoby na to, aby no, współgrać, tak, i zarządzać tymi technologiami w taki sposób, aby jednak nie wypierały kapitału ludzkiego.
Uczestnicy szukali pomysłów, jak w erze sztucznej inteligencji znaleźć złoty środek, aby nie traktować jej jedynie w kategorii zagrożenia, ale także szansy, którą trzeba wykorzystać.
Są to współczesne wyzwania, cyfryzacja, automatyzacja, sztuczna inteligencja. To są te zagadnienia, które no, są współczesnymi wyzwaniami i trzeba je po prostu zauważać i sobie radzić.